1968 rok. Moskwa, studio nagraniowe Melodiya. Anna German stała przed mikrofonem, słuchawki na uszach, orkiestra za szkłem. Producent Igor Kalinin dał jej znak. Gotowa, Anno? Anna kiwnęła głową i zaczęła śpiewać. Po rosyjsku. Nadzieja, Nadieżda, piosenka o nadziei, o wierze, o tym, że nawet w najciemniejszych czasach zawsze jest światło. Jej głos wypełnił studio. Czysty, emocjonalny, doskonały. I kiedy skończyła, cisza. Nikt nie mówił. Igor wyszedł z kabiny. Łzy w oczach. Anno, to było niesamowite. To nie jest tylko piosenka, to jest hymn. To będzie największy hit w ZSRR. Anna uśmiechnęła się. To tylko piosenka, Igor. Ale Igor potrząsnął głową. Nie, to znacznie więcej. I miał rację, bo kiedy Nadzieja została wydana w październiku 1968, ZSRR oszalał. Nie był to hit, był to fenomen. W ciągu miesiąca każda stacja radiowa grała ją 10 razy dziennie. W ciągu 3 miesięcy sprzedano milion płyt. W kraju, gdzie normalnie sukces był 100 tysięcy kopii, milion było niemożliwe. Ale ludzie kupowali. Nie jedną kopię, 3, 5, 10, dla rodziny, dla przyjaciół, dla sąsiadów. Bo Nadzieja nie była tylko piosenką, była czymś, czego ZSRR rozpaczliwie potrzebował. Nadzieją, prawdziwą nadzieją. Grudzień 1968. Anna dostała telefon z Moskwy. To był minister kultury ZSRR. Pani German, mamy prośbę, niecodzienną prośbę. Chcielibyśmy, żeby zaśpiewała pani Nadzieja na noworocznej gali telewizyjnej. 31 grudnia, transmisja na żywo dla całego Związku Radzieckiego. 200 milionów widzów. Anna zamarła. 200 milionów? To była największa publiczność w historii. Większa niż San Remo, większa niż cokolwiek w Polsce. To była szansa życia, ale też przerażenie. Bo co jeśli coś pójdzie nie tak? Co jeśli jej głos zawiedzie? Co jeśli nie będzie doskonała? Minister kontynuował. Rozumiemy, że to ogromna presja, ale ludzie ZSRR zakochali się w pani, w pani głosie, w pani duszy i w noc sylwestrową, kiedy cały kraj się łączy, chcą słuchać pani, chcą nadziei. Proszę, zrobi to pani dla nas? Anna spojrzała na Zbigniewa. On kiwnął głową. Możesz to zrobić, Aniu. Wiem, że możesz. Anna wzięła głęboki oddech. Zrobię to. 31 grudnia 1968. Moskwa, studio telewizyjne. Anna czekała za kulisami. Za 10 minut miała wyjść. 200 milionów ludzi oglądało. W Moskwie, w Leningradzie, w Kijowie, w odległych wioskach na Syberii, wszędzie. Cały Związek Radziecki zatrzymał się.
żeby jej słuchać. Producent dał znak. Teraz. Anna wyszła. Światła były oślepiające, ale kiedy zaczęła śpiewać, wszystko zniknęło. Były tylko słowa, tylko muzyka, tylko emocja. Nadzieja, ty niezawodny kompas ziemi. Jej głos był doskonały, czysty, silny, pełen uczucia i 200 milionów ludzi słuchało. W milczeniu, w zdumieniu, w miłości. W małej wiosce na Syberii 80-letnia kobieta o imieniu Katerina słuchała przez stare radio. Płakała, bo po raz pierwszy od lat czuła nadzieję. Nadzieję, że życie może być lepsze, że jutro może być jaśniejsze. W Moskwie młody mężczyzna o imieniu Dmitri słuchał w swoim mieszkaniu. Właśnie stracił pracę. Myślał o poddaniu się, ale kiedy usłyszał Annę śpiewającą, coś się zmieniło. Pomyślał, jeśli ona może śpiewać z taką nadzieją, po wszystkim, przez co przeszła, ja też mogę znaleźć siłę. W Leningradzie lekarz o imieniu Natalia słuchała w szpitalu. Pracowała nocną zmianę, była wyczerpana, zniechęcona, ale głos Anny dał jej energię. Przypomniał jej, dlaczego została lekarką. Żeby pomagać, żeby leczyć, żeby dawać nadzieję. Kiedy piosenka się skończyła, Anna ukłoniła się i cały ZSRR stanął. Metaforycznie, bo ludzie w domach wstali, bili brawo, płakali, dziękowali za tę piosenkę, za tę chwilę, za tę nadzieję. Następnego dnia gazety pisały: Anna German, głos nadziei dla ZSRR. Polska piosenkarka podbija serca 200 milionów. Ale najpiękniejszy artykuł był w Prawdzie, oficjalnej gazecie Partii Komunistycznej. Pisali: Anna German nie jest tylko piosenkarką, jest symbolem. Symbolem tego, co muzyka może zrobić. Może połączyć ludzi, może dać nadzieję, może uzdrowić. I w noc, kiedy świętowaliśmy Nowy Rok, Anna dała nam coś bezcennego. Dała nam wiarę, że 1969 będzie lepszy i za to dziękujemy. Od tego momentu Anna German nie była już tylko polską piosenkarką w ZSRR. Była legendą, więcej niż gwiazda. Legenda. Ludzie mówili o niej z szacunkiem, z miłością, z uwielbieniem. Kiedy przyjeżdżała do Moskwy, tłumy spotykały ją na lotnisku. Setki ludzi, tysiące, krzyczeli jej imię, dawali kwiaty, płakali. Bo dla nich Anna nie była obca, była jedna z nich, rozumiała ich ból, ich nadzieję, ich marzenia. 1970 rok.
Anna dała 50 koncertów w ZSRR. Moskwa, Leningrad, Kijów, Taszkent, Tbilisi, Baku. Każde miasto, duże i małe. I każdy koncert był wyprzedany. Ludzie czekali godzinami w kolejkach, żeby dostać bilet, żeby zobaczyć ją na żywo, żeby usłyszeć ten głos. Po jednym koncercie w Leningradzie starsza kobieta podeszła do Anny. Trzymała małą książkę, pamiętnik. Pani Anno, chcę pani coś pokazać. Otworzyła pamiętnik. Każda strona miała datę i notatkę. 15 stycznia 1969. Słuchałam Nadziei dzisiaj. 10 razy. 3 lutego 1969. Nadzieja pomogła mi przetrwać dzień. 20 marca 1969. Nauczyłam moją wnuczkę śpiewać Nadzieja. Kobieta powiedziała, pani piosenka ratowała mnie każdego dnia przez ostatnie 2 lata. Kiedy mój mąż umarł, kiedy byłam sama, kiedy myślałam o poddaniu się, włączałam radio, słuchałam pani głosu i znajdowałam siłę, więc chciałam pani podziękować. Nie tylko za muzykę, ale za życie, bo bez pani nie wiem, czy bym przeżyła. Anna objęła kobietę i płakała, bo zrozumiała, że jej muzyka nie była tylko rozrywką, była ratunkiem, była nadzieją, była życiem. W ZSRR Anna śpiewała nie tylko po rosyjsku, śpiewała po polsku, po włosku, po niemiecku, po francusku. Znała 7 języków i używała ich wszystkich, ale to rosyjski był specjalny, bo w rosyjskim śpiewała z czymś więcej, śpiewała z pamięcią, z historią, z bólem. Rosyjski był językiem jej dzieciństwa, językiem Uzbekistanu, językiem, w którym słyszała krzyki, kiedy NKWD zabrało ojca, językiem cierpienia, ale też językiem przetrwania, bo w Kazachstanie, mimo bicia, mimo głodu, ona przeżyła. I rosyjski był częścią tego, więc kiedy śpiewała po rosyjsku, śpiewała nie tylko słowami, śpiewała duszą, śpiewała historią. I ludzie ZSRR to czuli. Czuli autentyczność, czuli głębię, czuli prawdę i dlatego ją kochali. Nie powierzchownie, ale głęboko. Naprawdę. W Polsce Anna była również kochana. Oczywiście, była dumą narodową, ale w ZSRR była czymś więcej. Była częścią kultury, częścią życia codziennego. Matki śpiewały jej piosenki dzieciom jako kołysanki. Zakochane pary tańczyły do jej muzyki. Starsze osoby słuchały jej, kiedy były samotne. Anna była wszędzie, w każdym domu, w każdym sercu. 1975 rok. Anna była w ciąży. Lekarze ostrzegali, to ryzykowne. Ciało było zniszczone po wypadku, ale Anna chciała śpiewać. Chciała dać jeszcze jeden koncert w Moskwie, przed porodem. Organizatorzy byli ostrożni. Pani Anno, może poczekamy. Po porodzie? Ale Anna była zdecydowana.
Nie, chcę śpiewać teraz. Dla mojego syna, żeby słyszał muzykę, zanim się urodzi. Koncert był w październiku 1975. Anna była w siódmym miesiącu ciąży. Brzuch był ogromny, ledwo mogła stać, ale wyszła na scenę i śpiewała niedoskonale. Głos był słabszy, oddech krótszy, ale emocja była silniejsza niż kiedykolwiek, bo śpiewała nie tylko dla publiczności, śpiewała dla dziecka w brzuchu. I wszyscy to czuli. 5000 ludzi płakało, bo widzieli, widzieli matkę, widzieli wojownika, widzieli legendę. Po koncercie Anna zemdlała. Karetka zabrała ją do szpitala. Lekarze byli wściekli, ale Anna była spokojna. Warto było. Dla mojego syna, dla ludzi, dla muzyki. 1979 rok, Nowy Rok. Anna znowu została zaproszona do zaśpiewania na noworocznej gali, 10 lat po pierwszym razie. Ale tym razem było inaczej, bo Anna była teraz 43 lata. Ciało było słabsze, głos wciąż piękny, ale nie taki silny jak wcześniej i ludzie wiedzieli, wiedzieli, że Anna cierpiała, że walczyła i kochali ją jeszcze bardziej. Kiedy zaczęła śpiewać Nadzieja tej nocy, całe ZSRR śpiewało razem z nią. 200 milionów głosów, jeden chór, śpiewających o nadziei, w kraju, gdzie nadzieja była rzadka. To było więcej niż koncert. To był akt jedności, akt miłości, akt wiary. 1982 rok. Anna umarła w sierpniu. I ZSRR płakał. Nie tylko fani, cały kraj. Gazety pisały nekrologii na pierwszych stronach, telewizja pokazywała specjalne programy, radio grało jej muzykę przez tydzień, ludzie zostawiali kwiaty przed ambasadą polską, tysiące kwiatów, dziesiątki tysięcy. Bo Anna nie była dla nich obcą gwiazdą, była jedną z nich, była głosem ich nadziei. I teraz ten głos zamilkł, ale nie na zawsze. Bo w 1983 roku, rok po śmierci Anny, coś niezwykłego się stało. ZSRR ogłosił Anna German honorową obywatelką Związku Radzieckiego. Pośmiertnie. To było niespotykane. Obcy artysta, polska piosenkarka, otrzymująca najwyższy honor ZSRR. Ale dla ludzi to miało sens. Całkowity sens, bo Anna nie była obca. Nigdy nie była. Do dziś, ponad 40 lat po jej śmierci, Anna German jest pamiętana w Rosji. Bardziej niż w Polsce, bardziej niż we Włoszech, bardziej niż gdziekolwiek indziej. W Rosji są ulice nazwane jej imieniem, pomniki, muzea, coroczne festiwale jej muzyki. Dlaczego? Dlaczego Anna German stała się nieśmiertelna w ZSRR? Bo dała im coś, czego nikt inny nie mógł. Dała im nadzieję. W kraju, gdzie życie było trudne, Gdzie wolność była ograniczona, gdzie przyszłość była niepewna. Anna śpiewała o nadziei. I ludzie wierzyli, bo widzieli jej życie, wiedzieli, przez co przeszła. Dzieciństwo w Uzbekistanie, ojciec zabity przez Stalin, lata w Kazachstanie, wypadek we Włoszech, rak, cierpienie nie do wyobrażenia. I mimo to ona śpiewała. Śpiewała o nadziei, o miłości, o życiu. I jeśli ona mogła mieć nadzieję po wszystkim, przez co przeszła, wtedy oni też mogli. To był jej dar, nie tylko głos, ale przesłanie. Przesłanie, że niezależnie od tego, jak ciemno jest, zawsze jest światło. Zawsze jest nadzieja, zawsze jest jutro. I to przesłanie, to proste, piękne przesłanie uczyniło ją nieśmiertelną. Nie w Polsce, gdzie była dumą, nie we Włoszech, gdzie wygrała Sanremo, ale w ZSRR, gdzie była czymś więcej. Była ikoną, była symbolem, była nadzieją. Do dziś, kiedy starsze osoby w Rosji słyszą nadzieja, płaczą, bo pamiętają. Pamiętają głos, pamiętają uczucie, pamiętają nadzieję i uczą swoje dzieci, i wnuki, i prawnuki śpiewać tę piosenkę, bo to nie jest tylko piosenka. To jest spuścizna, spuścizna Anny German, kobiety, która śpiewała w 7 językach, ale w ZSRR znalazła swój prawdziwy dom, swoje prawdziwe przeznaczenie, swoją prawdziwą nieśmiertelność, bo nieśmiertelność nie jest o życiu wiecznie, jest o byciem pamiętanym, o byciem kochanym, o dotykaniu serc na pokolenia. I Anna German zrobiła to. W ZSRR, bardziej niż gdziekolwiek indziej. Jej głos może już nie śpiewać, ale jej duch żyje. W każdej rosyjskiej matce śpiewającej nadzieja swojemu dziecku. W każdym człowieku, który znalazł siłę w jej słowach. W każdym sercu, które dotknęła. Tam Anna German jest nieśmiertelna. Nie jako piosenkarka, ale jako nadzieja. Wieczna, niezniszczalna nadzieja. I to jest jej największy triumf. Nie nagrody, nie sława, ale fakt, że 40 lat po śmierci miliony ludzi wciąż ją pamiętają, wciąż ją kochają, wciąż śpiewają jej piosenki i znajdują w nich to, co znaleźli dawno temu. Nadzieję, zawsze nadzieję.